Dobra, kurwa, znowu
No ja kurwa na wodzie, na wodzie nagrywam.
Ja zabijam X N teraz.
Toksyczne jest to lobby strasznie.
No, mi się już nie chce grać.
Zabijam mnie.
Mać. Jestem kolejny raz, nie chce mi się.
Jeb, na staku nic nie powiem.
Jeb cię celu.
I to na Twitchu streamu, halo?
To to ciebie też je
Grzecznie, kurwa.
Dobra, jeżeli chodzi o mnie, to ja robię misję po lewej od storage.
Spokojnie, mentor.
Taki
Nie chcę ciebie oskarżać.
To mentor.
To co?
Impostor ma teraz szansę się przyznać.
Zabiłeś mnie w poprzedniej rundzie, nie dam się wrobić. To nie byłem
Mentor to nie ty, spokojnie.
To mentor.
Nie, to nie mentor.
To nie mentor, nie mentor.
Miniuwa, co masz na swoją obronę?
Ja A F K byłem.
Ty za długo myślał.
Zajebiście.
Podejrzany.
Bo znalazłem ciało na respie i Miniuwa wybiegał właśnie z góry od ciała. Przebiegliśmy przez siebie.
X N, cofam.
Nie, ja byłem A F K.
Ja trochę odjebałem, ale i tak jesteś bitym do stania.
Ja traktuję cię dalej jak dobrego ziomka.
Ej, nowa gra, nowa gra, nowa gra.
Po prostu masz kurwa rozjebany mózg, ale nie będę cię wyzywał, zdarza się.
No powiem tak, widziałem Miniuwę odbiegającego od ciała, tyle.
No ja powiem tyle, jak to jest Miniuwa, to jest na pięć, na pięć razy impostorem, a ja nic.
nie, no, nie, no przecież to jest, no- No właśnie.
No ale sekunda, Miniuwa,
Ja, ja, ja też mam taki
Ja byłem A F K.
Miniuwa, jak, jak to było?
Nie, nie, ja byłem A F K, bo odpisywałem na Instagramie.
I nie zauważyłeś ciała, jak się od, odefkowałeś?
Ale przecież ja stałem cały czas tam.
Nie, nie, przebieg, przebiegłeś już od, od A F K, przebiegłeś i normalnie było ciało do zreportowania. Mogłeś się zreportować.
A może ktoś to potwierdzić, że odbiegłem, czy tylko ty i self-report? Nie, no ja mówię, ja byłem A F K.
jeszcze ktoś tam przebiegał. Kto jeszcze przed elektrykiem przebiegał? Ja przebiegłem przez dwie osoby. Przez pierwszą, a później przez miniówek. Przez kogo przebiegłem?
Dobra, a może ktoś potwierdzić na tym Instagramie odpisywać rzeczywiście byłeś A F K?
Czy masz świadka?
Tak, mogę screeny wysłać, tak.
Proszę bardzo, na grupę.
No dobra, dobra, ale idąc dalej, no to...
No ale ciekawe, że mnie nikt nie potwierdza, że ja wybiegałem, zatem dobra, skipnąłbym to, bo to znaczy, że rzeczywiście była A F K i to ta druga osoba zabiła. Szkoda, że nie zwróciłem uwagi. Mea culpa.
Swoją drogą warto zauważyć, że kiedy Random Bruce jest impostorem, to nic nie mówi.
Ja pierdolę.
Nie chcę nic mówić, ale ja ogólnie nie za wiele mówię, bo drzesz ryj co chwilę.
O, plus jeden.
O Jezu, argument ala drzem ryjum.
Przed chwilą chciałem coś powiedzieć, to nie mogłem. No nie mogłem.
Nie da się przebić tutaj, to prawda, nie, ma kultury.
Nie da się.
Nie da się, nie da się.
X N to
Zabiera całą naszą tą.
Yy, bardzo mi przykro, panowie, ale w poprzedniej yy, rozgrywce teraz nic nie powiedziałem, bo nic nie mówiłem.
Ale w lobby chciałem coś powiedzieć. Chciałem zapytać Mandzia, jak mnie odwalił przy wszystkich świadkach i nikt go nie się nie szczaił.
Słuchaj, pięćset godzin.
Bruce, niestety jesteś męczennikiem.
Właśnie.
Kurwa, jestem upośledzony.
Okej.
Rel.
<laughs> No i dobrze.
No i powiem wam, powiem, y, mam taki problem, bo zauważyłem ciało i ciało było ogólnie w tym, nad storage, po prawej od dropshipu. Jedynie widziałem Janika, ale Janik jest zupełnie czysty, bo byłem z nim w pomieszczeniu, więc mógł mnie zabić, więc Janik jest na pewno niewinny.
Znaczy mógł być albo...
Ale kto to zrobił, nie mam zielonego pojęcia, nie widziałem nikogo w okolicy.
Ja mogę dać trop. Widziałem ostatniego wchodzącego do laboratorii, właśnie zielonego, czyli tutaj Netrodala, a wcześniej był tam Kubon i...
I Xen.
Ja, Kubon i Xen.
Ja, Kubon, Mandzio, no. I, i szczerze powiedziawszy, nie wydaje mi się możliwe, żeby to zrobił Kubon.
A to mogłeś być ty, dobra, tym zielonym, dobra, bo ja nie będę zielony.
Plus... I... Tak, i to jest też niemożliwe, żeby to zrobił Mandzio. Gdzie było ciało, mentor?
Mówię, nad storage.
Ktoś mógł zabić i wentem skoczyć do Elektrykala.
A, bo to self-report od szachowego mentora.
Nie no, patrz, on teraz ładnie zgłosił, wie co się dzieje, wiesz.
Nie, nie, nie mam takiej strategii, wiesz.
Tak, nie, w tej rundzie jest bardzo aktywny, w tej rundzie bardzo aktywny, więc ja bym tu go nie podejrzewał.
No może właśnie ogarnął.
A gdzie był Brusik w tej rundzie?
Ja jestem w elektryku.
Dobra, a ktoś potwierdzi?
No to vent mógł być, electric vent into storage.
No właśnie ktoś powiedział, że był vent przy elektryku, więc chyba bym nie chciał mówić, że jestem w elektryku. Robiłem taska.
Albo po prostu na psychologia, dobra. E, a ty, Arquel, skąd ty masz tę informację, gdzie jesteś?
Ja wychodziłem z laboratorii, minąłem właśnie tą trójkę. W, w komunikacji widziałem Tytusa, więc też raczej to nie jest on. I, i tyle.
A, Arquel, a skąd przyszedłeś do tego miejsca? Skąd przyszedłeś, bo to dosyć cenne.
Byłem w laboratorium, zrobiłem taska, wychodziłem, minąłem waszą trójkę.
Tak, Arquel pierwszy chodził z labo.
Ej, to sekunda, to, bo przez chwilę myślałem, że mógł być to Mandzio, bo trochę mi znikał, ale to nie mógł być Mandzio fizycznie, chyba że zabił bardzo, bardzo dawno na początku rundy. Cooldown na killa jest bodajże dwadzieścia siedem i pół sekundy, więc fizycznie wydaje mi się to być niemożliwe, ale nie mówię, bo umknął mi na chwilę. Nie wiem, gdzie był Nitro. Nie wiem, gdzie był Tytus.
Ja byłem po dwa w boilerze i skończyłem na komunikacji.
Ja minąłem Nitra w boilerze i byłem też...
Ale to jest skip, ale...
Ale w komunikacji nie widziałem e, Nitra.
Ale
Przypominam, przypominam, żyją dwaj... Y, nie, żyje jeden tylko.
Jeden?
No cały czas ktoś tam nie głosuje, halo.
Przecież nikt na siebie nie zagłosował.
Nie?
Na Mandzia zagłosowali.
Dzięki im poza wyczyszczenie. Kurwa, jak pamięć mięśniowa do tej gierki jest, co? Robimy tego taska? Jak co ze mną jest? Dobra, to mogę zrobić go. O Jezu. Ale to gówno się długo robi. Nienawidzę tego taska. No, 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 no. Mogę to odtapować wcześniej? Nie pamiętam. Arquel tutaj jest. O, nie podoba mi się, że tutaj jest Arquel. Janik. Arquel. Mhm. Ktoś to kliknie? Oby. A, dużo czasu jest.
Hmm. X N. Kubon. Kubon, powiesz nam swój movement?
Dobra. Nie, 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 nie. Ja, ja tutaj jestem A, to ty tu zgłosił, dobra, sorry.
Ty wiesz? Ja wiem, że X N tam stał. Ja wiem, że on tam stał i on specjalnie nie zgłaszał.
Ja widziałem Tytusa, jak robił ten.
Mandzio, Kubon zrobił reaktor le lewy, więc jeżeli...
Prawy.
Prawy znaczy prawy. A lewy zrobił Janik, bo go widziałem, jak biegłem z elektryka.
Tytus, Tytus też tam był.
Tytusa nie widziałem. Więc teraz możemy łatwo wyegzekwować, kto gdzie jest.
A gdzie, dalej Kubon wbiegł? Czy on wbiegł właśnie w meda?
Nie, nie, ja wbiegłem w meda przed nim.
Nie, ja- ja Meda.
Okej, dobrze.
Więc to był wcześniejszy kill. Ja nie wiem, Mandzio, gdzie ty byłeś. Biegałeś niby ze mną, ale...
Ja widziałem Mandzia po lewej wcześniej i zdziwiło mnie, że nie, nie szedł naprawić tego.
Ma Mandzio biegał ze mną cały czas, ale kurde, te taski robiłeś w chuj szybciej niż ja, to mnie zastanawiało.
Ja nie zrobiłem drugiego taska.
mniejsza. Okej. Tak czy inaczej, Mandzio, Kubon, Janik, Tytus, tak na chwilę obecną widziałem przez cały czas i mogę powiedzieć tracking ich. I teraz został Arquel, Nitro, Bruce.
Ja widziałem Arquela, był z nami przy O dwa.
Byłem, byłem. Ja mam pytanko.
Ja- Ja byłem z Bruce'em w Specimen Roomie.
Te, Bartek, gdzie poszedłeś?
Ja byłem w ofisie, byłem w adminie, poszedłem do Speci Rooma, zrobić taska i wróciłem teraz do admina.
Okej.
Dobra, Arquel, pytanie miałeś do mnie.
Tak, y, gdzie byłeś, jak skończyło się ten, a ten alarm? Bo pobiegłeś w prawo, do laboratorium pobiegłeś?
No tak, no i tam zobaczyłem killa, nie zreportowałem go. Stanąłem nad nim, wbiegł za mną Mandzio, też zobaczył killa, on to się odsunął, a chwilę później chyba ty wbiegłeś za mną, nie? Bo ja odbiegłem.
Ja biegłem z Tytusem, tak, tak, a Mandzio był przed nami i w ogóle Mandzio uciekał
taska.
Ale Mandzio wybiegł, kurwa, killa.
od zwłok, a ty pobiegłeś dalej prawdopodobnie.
Nie. Tak, bo słuchajcie panowie, obaj wiedzieliśmy, tam jest ciało, i ja i Mandzio, i czekaliśmy, zbieraliśmy informacje o reszcie.
pobiegłeś dalej.
Ja myślałem, że ktoś może wyskoczyć z dolnego wenta pod kiblami.
No, ale dziwnie, ale, ale dziwnie to wygląda, że wy, wy, nagle Mandzio wybiega od ciała, biegnie w lewo, a ty biegniesz
To nie, to ja patrzyłem na to, kto wpadnie tam.
Ale ja-
w prawo.
Wiem, że to dziwnie wygląda.
A ja mam pytanko, gdzie było ciało?
Ciało było pod, no, laboratorium.
A gdzie ty byłeś, Nitro, bo jesteś jedynym, który...
No to, no to, no to słuchajcie, no to przecież przed chwilą wam powiedziałem, że wbiegłem do Specimen Roomu, a od góry zbiegał Bruce na dół, pobiegł dalej, a ja wbiegałem do góry dalej.
Od góry zbiegał, tak?
No to to jest Bruce moim zdaniem.
Góry
Jako jedyny nie było go przy reaktorze lewym, prawym. Mandzio stał ze mną.
Albo ewentualnie Nitro kłamie i wtedy to jest Nitro.
Moim zdaniem jest to Bruce.
Ewentualnie ja mogę kłamać.
Ja się już nie odzywam.
No i koniec gry, brawo. Wygraliście panowie, no nie?
Tak? Koniec?
Się kurwa.
Ej, nice! Ej, cieszę się, że
I
Nic.
nikt się nie wydzierał, że od, odbiegliśmy z Mandziem od ciała.
Bo wy- No tak, bo trzeba na spokojnie, Tak.
Jestem w szoku.
Trzeba na spokojnie kurwa mówić, a nie
Nie, Nitro zauważył wreszcie na sam koniec głosowania, że Bruce biegł od góry.
Nie, bo on krzyczał, że jest do admina, musiałem sobie na mapce zobaczyć, bo ja tych miejscówek nie kojarzę.
A- Ta, ta, bo, bo Bruce w ogóle nie mówił, że był nad specimenem, jak mówił swój tracking.
Zobrazować.
Ale to graliśmy.
To była dobrze zagrana gra. O dziwo Kubon nie osądzał wszystkich, którzy...
No szybko padło pierwszy. Kto był pierwszy?
Zamknij już mordę, bo...
A, Miniuwa, tak.
Jak będzie wspominał jeszcze teraz.
O, jak
Oh. Przyklejam się do Bladiego. Będę tak marynowany. Drzwi są zamykane, to jest Bloody. Oj, ale będę marynowany. Śmiało, rób sobie, rób sobie. Chociaż nie no, chyba rzeczywiście robi taski. Chyba rzeczywiście mój najlepszy przyjaciel ukochany robi taski tutaj. Wygląda na to, że chyba jest niewinny. Uuu, czekaj. No nie, czy Bloody też jest? No nie wiedziałem, że to jest on. Mogłem to zreportować. O nie. O nie, szkoda. Kurwa. Znowu się przychylam do Bladiego. Ry, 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 ry. Dobra, wszyscy żyją. Okej, okej. <laughs> No nie! Mogłem to zreportować. Oczywiście. <laughs> Przyjaźń z Bladim, podejście trzecie. Nie może być cztery razy pod rząd. Jest to niemożliwe, żeby on był cztery razy pod rząd. Nie wierzę w to, no kurde. Znowu fejkuję te same zadania, co zawsze. Olał kartę, kurwa, wiem, że to ty jesteś znowu. Jakim cudem cztery razy pod rząd jesteś? Wytłumacz mi to. Blady jest tutaj, okej. Czego ty szukasz? Czego ty szukasz? Czego ty tak łazisz? No kurwa, oczywiście! Cztery razy pod rząd! Jakim cudem? O kurwa. Ciężki początek. <laughs> To niekoniecznie rzecz, którą chciałem robić. Daj mi tylko dupnąć światło. Pyk. O kurwa. <laughs> Ach, dobra. <laughs> Nic nie widział. Nic nie widział. <laughs> Automatycznie wyskoczyłem.
W security na kamerach kill.
Ej, dobra, ale to jest turbo podejrzane, bo ja byłem, wszedłem do elektryka, bo zgasło światło, widziałem, że tam
Remka nie słychać, Remka nie słychać, zajebiście. Może mikro mu się zjebał. Ja chuj widział.
Ty, Mandzio, jesteś tak podejrzany, tak podejrzany jesteś, słuchaj to.
Jest kur... <laughs> Ale już, już się zacząłem pocić. Muszę teraz na komsy pójść, zrobić upload, żeby nie było na mnie. Niech Arkwell mnie widzi, że robię ten upload. Proszę, Arkwell, chodź, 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 chodź. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Zajebiście. U, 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 nie podoba mi się, kto tam szedł. <laughs> Chyba jakiś Remik już był. O, ho, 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 meeting.
Aha.
Mhm.
Dobrze, ja tutaj zgłaszam, przycisk dałem. Widziałem Mandzio i Hiszpana, jak wchodzili do weaponsów i sobie tak powiedziałem, dobra, Arkwell jest martwy. Odczekałem chwilę i chciałem poszukać fraga. Spojrzałem o dwa, nawigacji nie było nic i Mandzio skoczył do wenta w, shield, w Shieldsach. Na moich oczach.
A to jest dziwne, bo ja w ogóle się z tobą, Bruce, nie widziałem. Gdzie, gdzie on mnie kurwa widział, jak skoczyłem do Venta? Niemożliwe. Poszedłem zrobić upload do komunikacji, zrobiłem ten upload i pobiegłem na górę z powrotem na samą górę do Upper Engine'a. Jestem przy Upper Engine'ie teraz.
Jesteś w kafeterii, bo wyskoczyłeś chyba...
Nie ma mnie w kafeterii teraz.
Jesteś w kafeterii, wskoczyłeś do wenta.
Ale Bruce, ty kłamiesz, nie ma. I ja w ogóle, ja ciebie przez całą tę rundę nie widziałem, ja widziałem tylko właśnie Arquela i Chap Secreta.
A. Ja...
W trójkę biegliśmy, Mandzio. Ty, ja i Krzysiu.
Tylko Hiszpan.
A, okej, okej, to, pomyli, to pomyliłem.
Tak.
To Chap Secreta w ogóle nie widziałem, widziałem tylko Hiszpana, widziałem tylko Arquela w tej rundzie, a w ogóle nie widziałem ciebie, Bruce.
Crewmate, ja wam zostawiam decyzję do podjęcia, ja tylko mówię, że Mandzio w Shieldsach wszedł do wenta na moich oczach.
Jak on mnie kurwa widział? Gdzie on mnie kurwa niby widział? Możesz na mnie stać, możesz za mną biegać, ja jestem niewinny, już kończę taski, zatem proszę bardzo, jak chcesz to zagłosuj, ale ja ciebie, Bruce, w całej tej rundzie nie widziałem, poszedłeś wjebać przycisk i próbujesz na mnie wrzucić oskarżenia.
Tak, losowo sobie przeszedłem i nagle na ciebie...
To znaczy, to jest bardzo ciekawe, Bruce, że ja ciebie w ogóle nie widziałem w tej rundzie, a ty widziałeś, jak ja wskakuję do Venta, jak dla mnie to jest trochę
A...
Dobra, wydaje mi się,
niemożliwe.
Ej, a mogę coś powiedzieć tylko?
Mandziu, że mimo wszystko wpadłeś na gorącym uczynku, no.
Xen, ty nigdy mu nie wierzysz w żadne słowa, a teraz w to mu wierzysz?
No bo właśnie doszedłem do wniosku, że Bruce zbyt stara się mieć autorytet, żeby trollować, bo ostatnio zjebał grę i może chce zmienić jakby swoje słowo, no.
Stary, czy ty, my mówimy o tym samym Bruce'ie? Jego kur... nie było na moim ekranie, o chuj chodzi. Przynajmniej mam e, śmiesznego shota, jak Remek mnie nie widział, jak na jego mordzie się zwentowałem, ale niewidzialny Bruce mnie widział. <laughs> Już miałem takie, kurwa, jest to niemożliwe, że wjebałem się do Venta jeszcze na oczach Bruce'a, bo wjebałem się już do Venta na, oc- na oczach Remka i Remek tego nie zauważył jakimś cudem.
Ej, Mandzio, ile masz cali monitor?
Na młyn.
Może to mały ekran masz? No nie wiem. Ty no...
Normalnie, widać małego ekranu, tako?
Przecież ja ci, przecież ja ci wysłałem tego, że u mnie w ogóle na Amogusie nie było widać ciebie. Kurwa, cały dzień crewmate'em ja pierdolę, nie da się grać w tę grę. Nie da się grać w tę grę. O, świetny gameplay. Robię download, zaraz i tak zdechnę, odpierdolony, zostanę jako pierwszy, znając życie, Bloody na dół pobieg. Bruce robi syp, Remo robi tego, spoko.
Może faktycznie mu się znudziło. Suchar w ręce, Boże.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Zajebisty przycisk.
Git przycisk, go next.
Wiem, nie ma problemu. Eee, Suchar wskoczył do Wentan. <laughs>
Jak wskoczyłem do... Nie no, kurwa, co ty pierdolisz? No nie wskoczyłem do Wenta! No nie wskoczyłem do Wenta!
No nie no, wskoczyłeś do Wenta.
No nie, no, kur... no nie no, Bla Bloody w tym momencie chce przekonać ludzi na swoją, na swoją ten.
Nie, nie, no słuchaj, naprawdę nie chciałem ten, ciebie tak wiesz, wyrzucać, no, no ale wskoczyłeś do Wenta.
No nie wskoczyłem do Wenta. No nie wskoczyłem. Oddaj głos na
Dobra, uwaga,
Nie no, ja mu nie
Bladiego!
uwaga,
wierzę.
Oddaj głos na Bladiego!
uwaga, uwaga, uwaga.
No nie no, kurwa, no jak możesz, no nie możesz uwierzyć, kurwa.
No przepraszam cię, słuchaj, no naprawdę, naprawdę
Suchar, weź rozchodniaczka. Będzie trzeba jeszcze
No nie no,
wskoczyłeś do
jednego zagrać.
nie no jak kurwa zjebałem, jak on was przekonuje na swoją część, no kurwa, no zagłosujcie na
Wenta, no.
Uwaga, skip, skip, imo skip.
Bladiego, no. No nie no, no kurwa.
Zrobiliśmy cooldown i jest jedna piąta tasków. To jest słowo przeciwko słowu.
Tak?
No ale to jest Bloody, to jest Bloody.
Też mówię tak.
No dobrze, to będziemy wiedzieć, że to jest Bloody.
Dobra, no to jeden z was, jeden z was dwóch po prostu.
<laughs>
Jeżeli to jest Bloody, to też jest to Mandzio, od razu mówię.
No, bo razem chodzi, to prawda.
Tego czyszczenia wentów idzie.
Dobra, ale jak coś to tak, tak tylko mówię, Suchar wskoczył do Wenta. No, tak ty rzucam po prostu luźno, jakby co. <laughs>
Jeszcze jak ja bym taki guzik dał.
Akurat guzik był O P.
Teraz co mnie zabić, co mnie wyjaśnić, co nie?
Kto tym razem skoczył?
Elo, tym razem do Venta ja wskoczyłem. Nie, po prostu skipuję, żeby cooldown zbić.
Ja pierdolę, ale grasz jak lamus największy.
Ten, jak coś, jak coś, jak coś, to chciałbym
Nie no, co ty
Nie, no nie,
powiedzieć jeszcze
robicie?
Ja
coś,
panowie, panowie,
Uwaga.
pierdolę.
że
co to, co to
Ja
niedaleko
za granie,
pierdolę,
Suchara, niedaleko
kurwa?
Bartoszek.
Suchara, który wskakiwał do Wenta, był jeszcze mentor, który w ogóle nie wiem, czy ty zwróciłeś
Co wy gadacie?
Dobra.
uwagę, że Suchar wskakiwał do Wenta?
Słuchaj, co ty pierdolisz? Ja byłem w adminie w tej chwili.
Yy, uwaga, nie dajcie sobie kur... wejść w te, te, te. Jest nas ośmiu, robimy taski i oni mają...
Ja pierdolę, chłop na taski chce wygrać i
Uwaga.
Nie no.
będzie przyciskować, kurwa, jak
Jezus,
Dobra.
lamersko.
no.
Klikam przycisk, bo jest mało osób, dużo impostorów. Patrzcie, kto to ból dupi i chce wprowadzić, i chce wprowadzić
Jest! Dużo impostorów.
Nie no.
zamieszanie i moto Mandzio i Bloody. Boli cię, Mandzio, co, że cooldown jest.
A mi się, mi się, mi się...
Nie, po prostu najbardziej lamerska runda na świecie. Ja pierdolę.
Jeżeli cię w ten sposób ogram, to naprawdę poczułbym się na twoim miejscu zażenowany swoją grą.
Nie no, jakby co, to Suchar i mentor mi się wydaje, ale możemy jeszcze porobić oczywiście te taseczki.
Tak dla mnie to jest Remo i Bartek.
O kurwa, to są trzy duety, no nie?
O kurwa, Bruce, jak ty coś powiesz. Jak ty coś kurwa powiesz.
To są trzy duety.
Jakby jak Bruce coś powie, to wiadomo, że będzie na odwrót.
Ty, to mentor, daj skipa albo coś.
Eee, mentor głos potrzebujemy.
Dobra, skipnąłem.
Kiedyś go wywalimy, Bloody.
Od kiedy dobre granie jest wyzywane od bycia pi... Mhm. Co tu robi Mandzio? On zwentował. No zabij mnie na kamerze.
Jezus, wypierdalaj z tym mentorem stąd.
Mandzio musiał z, y, zwentować, jak coś.
To tak.
Kur...
Yy...
Mogliście przycisk wcisnąć.
Mentor i Suchar chcieli zrobić double, double killa.
Bladi na moich oczach zajebał Janika.
Mentor i Suchar chcieli zrobić double killa.
Bladi zajebał na moich oczach Janika.
E,
I na szczęście cały czas spamowałem, spamowałem, spamowałem przycisk zgłoś i na szczęście jak Suchar zabił, to yy,
Bladi jest kurwa pierwszą osobą zgłaszała, a teraz zapierdoli Janika.
A gdzie jest ciało?
udało mi się zgłosić. Yy, w
e,
No ciało jest kurwa w
elektryku.
mo, ja też
elektryku, no zabił po prostu na, moi,
No.
chciałbym powiedzieć, ja
na moich oczach i se zgłosił i znowu robi nagonkę na mnie.
Bruce, poczekaj, zamknij ryj, jeszcze raz Suchar. Po kolei mówmy, bo ja nic nie słyszę. Powiedział Bloody, teraz Suchar.
No po prostu, no, całą rundę latałem za elektrykalem, Bloody po prostu zajebał i będzie dalej ciągnął kurwa gadkę, że ja jestem złym, a on jest po prostu zły i zapierdolił od razu zreportnął.
Generalnie, no to teraz ja jeszcze powiem, jeszcze ja powiem, że Suchar i Mentor chcieli zrobić double killa, bardzo długo się czaili na to. W końcu Suchar zrobił pierwszy, zaatakował, spamowałem przycisk zgłoś i udało mi się zgłosić, zanim Mentor zabił mnie.
Dobra, uwaga.
Dobrze, to teraz ja...
Ale, ale, ale mentor, mentor, mentor był
A,
Ja kurwa.
w adminie, bo ja widzę na kamerkach.
Tak, byłem...
Mentor, czy ty jesteś, mentor, jesteś impostorem? Krótkie pytanie.
No nie, jestem w adminie w tej chwili.
Mentora kurwa nie było obok nas.
mo, mogę coś powiedzieć?
Dobra, moim zdaniem to jest Bloody self-report.
Byłem z Janikiem w Medbayu. Byłem w
No
E, o,
Medbayu z Janikiem.
to jest, no to jest Bloody self-report po prostu.
Okej, dobrze, spoko, ja widziałem, kto zabija, ale nie dajcie mi powiedzieć.
Od samego początku kurwa naciąga na mnie i
To, no to dawaj, Bruce.
Bruce, to nie jest ważne.
kurwa od samego początku, od, od samego początku naciąga
Bloody widział, kto wskakuje do Wenta i...
Ja widziałem, kto zabija, więc
kurwa na mnie i teraz zapierdolił self-reporta.
No, kto zabija Bruce, no?
widział, wchodziłem, wchodziłem do, do elektryk, wchodziłem do
Po prostu powiedz, to zabija.
Nie, jak tak będzie.
elektrykala i Suchar y, zabił, bo widziałem.
Nie, znowu jest trzecim impostorem, nie wytrzymam, nie wytrzymam.
Nie, no, nie.
Nie no, kurwa, nie śmiej się, proszę.
Suchar, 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 ale w sumie to była najbardziej oczyszczająca rzecz w tej rundzie dla ciebie.
Proszę, kurwa, nie, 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 oberwał, nie wytrzymam impostorem, bo nie wytrzymam.
No Suchar, no zabiłeś tego Janika, no.
No to jest kurwa Bloody.
Ale jeśli nie Suchar, to Bloody, bo widziałem...
To jest Bloody. To jest Bloody.
Nie! Dobra, to okej, nie ma
Kurwa, Jezu.
O
Teraz
problemu, nie ma problemu,
kur...
wygrywamy.
chillera.
Cinema. Nie dość, że pizdowate granie na zadania, to jeszcze Bladiego wyjebali.
Teraz wygrywamy.
A, szkoda. No więc tak, generalnie zajebałem Rema i wcisnąłem przycisk.
No kurwa, nie, to jest wracana psychologia.
Ja wołtuję na Suchara.
Mieliście, mieliście być razem, kurwa, tym.
Przynajmniej
Na
Suchar zabił na
powiedział,
kogo dał głos X Animandzio?
moich oczach.
przynajmniej powiedział prawdę.
Wyjdźcie już mnie i kończmy to. No niestety z Bladim nam się udało.
Pocz-
No to, no dobra.
Nie, nie, nie.
I co teraz? Dziękujemy za grę!
Co?
Ej, ale ja mówię wam trzy razy, że Suchar zabił na moich oczach.
Nie, no ładnie to ugrali.
Nie wierzy, to
Ja, ja ci nie ufam, Bruce.
Przecież wam kurwa mówię, że Suchar zabił na moich oczach.
Ja
I co? Przegrałem, rozchod... Przegrałem rozchodniaczka? Zjebałem.
Nie, no ładnie rozegrane.
Ja przegrałem.
Ładnie rozegrane.
Ty, Bartosz, ja już rozumiem, dlaczego cię tak do Bruce'a ciągnie.
Ale jak ładnie...
Jesteście tacy podobni do siebie.
No.
Przysięgam, że Bruce ma tak bardzo zerowy autorytet w tych słowach, które wypowiadał, że byłem pewien, że...
Jesteście siebie warci.
Ale ja powiedziałem,
Ale nie, nie, ja, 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 się, ja się zgodzę.
Nic nie zrobił w tej grze, kurwa, ale wygraliśmy.
Nie, no ładnie rozegraliście, taktycznie to rozegraliście. więc było dobrze.
Ale ja tylko powiedziałem, Suchar zabił na moich oczach.
Stary, ale przez to, jak ty dużo mówisz błędnych informacji w innych grach, to autentycznie myślałem, że znowu trolujesz.
Ale to była jedyna informacja, jaką przekazałem.
No, z reguły też mówisz jedno zdanie i to chujowe, no.
Stary, wcisnąłeś dwa przyciski, żebyśmy wygrali na zadania i tak przegraliśmy.